Jak dobrze wiecie, a w sumie tego możecie nie wiedzieć, bo wam nie mówiłem, jestem wielkim kibicem piłkarskim. Zawsze wierzę w reprezentację Polski. No chyba że akurat Robercik nie gra. Sprawiłem sobie nawet specjalny fotel do oglądania meczy, żeby lepiej się oglądało. Fotel genialny, Diablo X-Ray, mięciutki, z poduszeczkami i pupcia się w lecie nie poci. W rozmiarze king size utopić się można, coś wspaniałego. Aż chce się oglądać mecze reprezentacji Polski. Pierwszy mecz, Słowacja, dzwoni do mnie ziomeczek.
Wychodzisz?
Nie mogę! Odpowiedziałem. Siedzę w takim wygodnym fotelu, że wstawać się nie chcę. Wynik? Wynik? Mecz otwarcia. Czyli jak zwykle. Przegrana. Tego nikt się nie spodziewał. Drugi mecz. Hiszpania. O, maestro, co to były za emocje? Polska ograła Hiszpanię 1-1. Dzwoni ziomeczek. Ja nie wiem, on chyba życia nie ma.
No wychodzisz?
Nie! Krzyczę. Remisujemy 1-1, a ja nie umiem wstać w fotela. Wszystkie nadzieje na awans z fazy grupowej odżyły i nadszedł trzeci mecz ze Szwecją. Mecz o wszystko. Dzwonię do ziomeczka. Nie mam czasu teraz rozmawiać. Oglądam ważny mecz reprezentacji na turbowygodnym fotelu.
Ale to ty dzwonisz.
Powiedziałem, Rysiek, że nigdzie nie idę, bo siedzę na wygodnym fotelu. Polska odpadła. A mój kolega buchnął mi fotel. Ryszard, ty draniu, oddawaj fotel! Aha, a jakbyście chcieli dokończyć te mistrzostwa na super turbo wygodnym fotelu, to możecie wejść na stronę domator24.com i tam kupić sobie super wygodny fotel Diablo X-Ray. Linki macie w opisie. Cześć!